Jak właśnie samopoczucie przed tym meczem?
Wspaniale, jak zawsze. Nareszcie, Boże, już tyle czasu na to czekamy, że siedzisz w tym hotelu i siedzisz. Nareszcie robimy to, po co przyjechaliśmy, nie?
This trophy is our trophy! So deep, they have to cry! And remember, all the time, Puskás! So let's go! Dawaj, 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 dawaj! Jedziemy, jedziemy, jedziemy!
Co czują komentatorzy Polsatu Sport przed tym arcyważnym meczem?
Na razie jeszcze pod wrażeniem byliśmy Asi Wołosz, bo kapitalny mecz tutaj został rozegrany, no ale teraz już przestawiamy głowy. No co, kierunek Zaksa. Wszyscy jesteśmy Zaksą, tego się trzymajmy, to jest oklepane powiedzenie, ale to jest taki moment, w którym naprawdę trzeba być zespołem z Kędzierzyna Koźla i mam nadzieję, że za jakieś 3 godzinki będziemy świętować.
Dziękuję i życzę zdartego gardła po meczu.
A, bardzo chętnie. W takich wypadkach bardzo chętnie. Jedziemy, jedziemy, ruszamy! Dawaj, dawaj, dawaj!
Go il primo tempo. As soon as the ball is off the net, remember four, we double over there. Non uscire fuori prima. Se è una palla così lunga, così, che così perché era andato.
Marzenia się spełniają, 20 lat na to czekałem, marzenia się spełniają, warto czekać, warto pracować.
No nie, emocje, jak widać, towarzyszą niesamowite, naprawdę. Jestem niesamowicie szczęśliwy. Dla mnie ten sezon no, był troszeczkę, ja go traktowałem jako sezon, żeby wrócić przede wszystkim do swojej dyspozycji i żeby go rozegrać przede wszystkim w zdrowiu. To było dla mnie najważniejsze. A skończyło się w najpiękniejszym możliwym scenariuszu, bo zdobyliśmy najcenniejsze trofeum w klubowej siatkówce, także jestem najszczęśliwszy na świecie.
Bardzo niewiele osób ma zaszczyt pochwalić się tym tytułem, także no jest to spełnienie marzeń, tak jak powtarzałem, to jest spełnienie marzeń każdego siatkarza, który gra w jakimkolwiek klubie w Europie. Nam już nikt tego nie zabierze i to jest rewelacyjne uczucie.
We make the history of Polish volleyball, and let's celebrate this because it was really tough. And yeah, it's difficult to find the words because we don't expect, but we were dreaming about this.
You're a champion! You're the champion! Come on!
No właśnie, prezesie, co prezes czuje?
Dumę i wielką radość. Są wielcy, naprawdę są wielcy chłopaki, gratulacje. Dziękujemy wam. Dziękujemy wszystkim kibicom, że nam kibicowali, pomagali, trzymali za nas kciuki. To dla nas, dla wszystkich Polaków ten sukces. Wielkie brawa. Dajesz radę, dajesz radę.
No jakie to uczucie?
Niesamowite, piękne, zajebiste! Jesteśmy mistrzami Europy klubowymi! Lubek, Kazań, Trento, Woo! Kędzierzyn!
Jakie to uczucie?
Nie wiem, ciężko powiedzieć. 5 minut minęło, co ja mam? Wieczorem ci powiem.
Mamy to!
Co jest ogień w mediach społecznościowych? O Jezus. Nie dziwota.
Miło będzie odpisywać. Specjalna chwila była to dla mnie, ale nie zrobiłbym nic bez drużyny. Tak naprawdę każdy z tych chłopaków wiem, że był za mną, wierzył we mnie. Ja też starałem się robić wszystko, aby chłopakom pomóc w grze. I tak naprawdę siatkówka jest dyscypliną, w której grają wszyscy razem, wszyscy są od siebie zależni. I myślę, że dlatego nasza drużyna, która świetnie się ze sobą rozumiała, była w tym roku w Lidze Mistrzów najlepsza.
Nowe emocje pojawiły się, kiedy wygraliśmy, widać było wzruszenie u wszystkich. Jest to finał Ligi Mistrzów, coś o czym każdy marzy.
Łyknęliśmy to, słuchajcie, łyknęliśmy to!
I już dalej nie pojedziemy.
To na razie nie dociera. Jesteśmy przeszczęśliwi. Jest to wielkie osiągnięcie dla polskiej siatkówki. Myślę, że powinniśmy być dumni, cały nasz kraj, za to, że no, polska drużyna wygrała Ligę Mistrzów. I zagraliśmy już swoją kędzierzyńską siatkówkę, którą już wszyscy, myślę, że znają i
To jest nagroda, która zostanie nam na całe życie. Ligę można wygrać raz, dwa, 10 razy, ale w Lidze Mistrzów występują najlepsi w Europie, więc.
I need just to relax a few days to understand how huge this and how important this victory was for Polish volleyball in general, for Polish club. After 43 years that somebody won the title against the teams who are 2 or 3 times bigger budget than we have. So I'm proud of them.